Witam Państwa bardzo serdecznie, a więc mamy to. Karol Nawrocki został zaprzysiężony na prezydenta Rzeczypospolitej pod pełną kontrolą diaspory amerykańskiej, która przysłała swoją delegację tutaj na tę uroczystość państwową. Karol składał przysięgę, że będzie służył Polsce, no ale ostatecznie będzie <laughs> służył tylko i wyłącznie diasporze amerykańskiej. Delegacja, drodzy Państwo, to jest parę osób. Pojawiło się na uroczystościach. Na czele delegacji stanie Kelly, stanęła w zasadzie Kelly Loeffler. Towarzyszyć jej będzie Daniel Lawton, asystenci prezydenta Vincent Haley i Ross Worthington oraz John Armstrong, Wyatt Tolke i John Walczyk nawet z Departamentu Stanu U S A. Oni się wszyscy, drodzy Państwo, pojawili na zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego. No, Donald Trump pod koniec lipca na platformie społecznościowej Truth Social dokonał wpisu o Karolu Nawrockim, w którym stwierdził, że wygrał wybory, bo naprawdę kocha Polaków, będzie świetnym prezydentem. No na pewno będzie świetnym, jak będzie słuchał diaspory amerykańskiej, to będzie świetnym prezydentem, kolejnym prezydentem chanukowym. Chcielibyśmy, drodzy Państwo, powiedzieć. Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji, będę strzegł niezłomnie godności narodu, niepodległości i bezpieczeństwa państwa, a dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym nakazem, powiedział Nawrocki. A ja już Państwu mówię, że to jest wszystko jedna wielka ściema, że to jest kłamstwo. To będzie kolejny niepolski prezydent. A jak się powinien, drodzy Państwo, zachować polski prezydent, bo nie zapominajcie, że jeszcze przed drugą turą wyborów na prezydenta cała prawica polska, i tutaj nie mówię o łże prawicy pisowskiej, ani o konfederacji systemowej, ale o tej prawicy autentycznej, popieranej przez Janusza Korwina i pana Grzegorza. Oni wszyscy także poparli Karola Nawrockiego, licząc także na to, że będzie brał pod uwagę yy, kwestie najistotniejsze z punktu widzenia dzisiaj obecnie sprawy polskiej, a więc niepodległość. Odzyskajmy niepodległość. I tak się powinien, drodzy Państwo, zachować Karol Nawrocki, ale tak się nie zachowa. Dlatego mówię Państwu, że piekło już na niego czeka. Witam Państwa bardzo serdecznie, no i przy tej okazji witam także wielce czcigodnego prezydenta Rzeczypospolitej Karola Nawrockiego. Pierwszy raz używam tego zwrotu wielce czcigodny prezydent Rzeczypospolitej. Żyję na tym świecie już blisko pięćdziesiąt lat, jestem starszy od Karola Nawrockiego i z całą pewnością mądrzejszy. No nie potrafię się prawdopodobnie tak bić jak Karol Nawrocki, ale to nie przeszkodzi mi wcale w tym, żeby Karolowi Nawrockiemu udzielać rad. Wielce czcigodny prezydencie Rzeczypospolitej Karolu Nawrocki, zostałeś wybrany na urząd prezydenta. Zostajesz szóstym prezydentem Rzeczypospolitej po roku osiemdziesiątym dziewiątym tylko dzięki głosom prawicy. I to nie jakiejś tam pisowskiej łżeprawicy, nie jakiejś tam rozdartej, prawda, zdradzieckiej Konfederacji z tymi bosakami śmiesznymi już teraz, z tymi Mentzenami, pulpetami, z tymi Zajączkowskimi, także śmiesznymi, prawda, szczekaczkami, które nadają się tylko do tego, żeby głosić to, co im tam do głowy ktoś wyżej stojący od nich wbił i ona to powie, bo przecież Zajączkowska to była, prawda, kobiecina, nie chcę obrażać kobiet, absolutnie, ale była rzecznikiem Konfederacji. Cały czas mówiła tylko to, co partia sobie życzyła w głównej linii programowej. Jeszcze kiedyś, za czasów oczywiście Korwina i Brauna, to była dobra linia polityczna, ale ten pulpet zdradziecki po prostu rozwalił całą Konfederację, bo dzisiaj, panie Karolu, ja to mówię panu oficjalnie, apeluję nawet do pana z tego miejsca, mielibyśmy, gdyby Konfederacja prowadziła dobrą politykę, to mielibyśmy dzisiaj na urzędzie prezydenta Rzeczypospolitej Grzegorza Brauna i byłby to lepszy dla nas scenariusz, ale jest pan. Wygrał pan dzięki głosom prawicy, prawdziwej prawicy i to głosy Grzegorza Brauna, wyborców Grzegorza Brauna zdecydowały o tym, że pan w ogóle jest prezydentem i że Polska nie zostanie zniszczona przez bandytę, socjopatę, patologicznego kłamcę Tuska, no i tego mistrza, prawda, obecnego, bo Trzaskowski jako uczeń Tuska, yy, prawda, przerósł mistrza, sam został mistrzem, pokonany przez ludzi rozumnych. Niech pan o tym nigdy nie zapomina, że jest pan na urzędzie tylko dzięki nam, dzięki ludziom, którzy o prawdę walczyli przez całe lata w ogóle, albo przez całe dekady. Być może nawet dużo wcześniej niż pan w ogóle o prawdzie jakiejkolwiek tam myślał. Nie będę wnikał teraz w pana historię życia, jedne czy drugie. Nie będę wyciągał czy spekulował na temat jakiegoś tam plugastwa czy pomówień, które gdzieś były rzucane tam w media, żeby pana obrażać. Nie. Jest pan szóstym prezydentem Rzeczypospolitej. Niech pan teraz zrobi wszystko, żeby Polskę ratować.
Cokolwiek by to miało znaczyć. Ratować Polskę to jest przyjąć politykę pana Grzegorza Brauna za oficjalną politykę. To nie jest tylko polityka pana Grzegorza Brauna, bo pan Grzegorz Braun nie ma monopolu na to, żeby wyrażać jakieś poglądy polityczne. Wielu Polaków takie poglądy miało już dawno, przecież zanim kwestia, yy, nazwijmy to w ten sposób, takiej promocji pana Grzegorza yy, na całą Polskę się rozlała. Ale ta polityka jest teraz polityką najlepszą dla ochrony państwa polskiego. Odzyskajmy niepodległość przede wszystkim. Czy pan wie, co to znaczy? Bo to jest pytanie najistotniejsze. Czy pan wie, co to znaczy odzyskać niepodległość, panie wielce czcigodny prezydencie Rzeczypospolitej? Ja chcę naprawdę wstać rano i żywić bezpośredni, autentyczny szacunek do prezydenta Rzeczypospolitej. W moim życiu nie zdarzyło się to nigdy. Nigdy się to nie zdarzyło. Urodziłem się w czasach Gierka, w czasach y, żyłem w Jaruzelskiego, w stanie wojennym, widziałem czołgi na ulicach. Pana jeszcze, z tego co mi wiadomo, w ogóle na świecie nie było. Przeżywam kolejne ustroje polityczne, gospodarcze, ideologiczne, religijne, jeden wielki po prostu zamęt na tym świecie. Potem wprowadzanie komunistów, prawda, na urzędy prezydenta, czy sympatyków komunistów, jak w przypadku tajnego współpracownika Wałęsy. Tutaj mamy tajnego współpracownika Bolka, tutaj mamy ludzi, którzy wchodzili w układy bezpośrednie z komunistami, zawiązywane na mocy przeróżnych porozumień, bo przecież my wam nic, wy nam nic, panie Karolu, to wszyscy wiemy, o co chodzi, dlaczego do tej pory Kaczyński, wielki ideolog, nie zabrał się za rozliczenie Platformy Obywatelskiej czy Koalicji trzynastego grudnia, w jakim oni układzie w ogóle się znajdują. O tym się w dalszym ciągu, w tym głównym ścieku telewizyjnym, medialnym nie mówi, a przecież wszyscy wiemy, że taki układ funkcjonuje. Następnie znowu ci popierani przez albo Platformę Obywatelską, albo przez pisowców. Następnie ci, którzy wprowadzają Hanukę do polskiego parlamentu. Lech Kaczyński wprowadza Hanukę do polskiego parlamentu. I niech pan nie zapomina, panie Karolu Nawrocki, że z tym symbolem złowieszczym dla Polski, bo mówię cały czas, odzyskajmy niepodległość. Przecież ja tutaj nie jestem zobligowany do tego, żeby udzielać jakiegoś wykładu w trakcie godzinnego przemówienia. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Polska albo jest niepodległa, Albo jest rządzona przez ludzi niezależnych w tym kraju, a nie przez jakieś zewnętrzne lobby, ale z tym symbolem walczył Grzegorz Braun. Jako jedyny podjął to wyzwanie. Niektórzy twierdzą, że to była ustawka, że zrobił to tylko po to, żeby sobie słupki tam podnieść, prawda, sondażowe, tak jak szczekaczka w Parlamencie Europejskim, która nic nie powiedziała o wyjściu Polski z Unii Europejskiej, ale tam poszczeka, jak to oni kradną, jak to oni robią, jak to oni nam złe rzeczy tutaj wprowadzą, podatki. Zamiast mówić od razu, tak jak głosiła kiedyś stara Konfederacja, trzeba wyjść z Unii Europejskiej. To jest podstawa. To jest jeden ze starych postulatów dobrej prawicy. Kiedyś, której bronił jeszcze, prawda, dzisiaj już dziadek, Senex, Janusz Korwin-Mikke, potem Grzegorz Braun i inni prawicowi dziennikarze, ideolodzy. Ale usunięcie Hanuki z tego Sejmu jest pana obowiązkiem. To jest dług, który musi pan spłacić wobec wyborców prawicy, którzy poszli za Grzegorzem Braunem właśnie dlatego, że dokonał tego obywatelskiego, poselskiego aktu odwagi. Miał odwagę to zrobić. Miał, rzu- miał odwagę rzucić się na ten symbol, z którym Polska nie chce mieć nic wspólnego. Ja już nawet pomijam fakt tego, że żadnych symboli religijnych nie powinno być w tym parlamencie, ale już z całą pewnością tego symbolu tam nie powinno być. Dodatkowo jeszcze usunięcie wszystkich obcych flag, jakichkolwiek, czy to Unii Europejskiej, niech tam sobie, jak już musi być, jakiś znaczek będzie, ale flaga ma być przede wszystkim polska. Na każdym urzędzie. Złamanie tego prawa, gdy ktoś powiesi inną flagę, czy to Bandery, czy to ukraińską, czy jakąkolwiek inną, albo jak niemiecką flagę w ogóle wywieszono w tym, yy, prawda, w tej komisji wyborczej w Raciborzu, to jest skandal. Pan powinien od razu reagować na takie incydenty. Polska ma być wreszcie dumna. Rozliczone mają być wszystkie zbrodnie, jakich się Zachód dopuścił na narodzie polskim. Niemcy, Francja, Anglia i wszystkie kraje imperialne, które teraz niszczą nasz kraj, wpuszczając tutaj, zatruwając nas tą złowieszczą ideologią tych dewiacji po prostu kompletnych. Ten naród z cudem chyba w ogóle jeszcze się na sam koniec obudził, bo inaczej okazałoby się, że w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym to nie byłoby Polski i nawet nie byłoby wyborów w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym do parlamentu, bo Tusk chciał stworzyć nowe P Z P R. Temu wszystkiemu pan musi zaradzić, czy to się panu podoba, czy nie. Prawica będzie panu patrzeć na ręce, ale przede wszystkim ma pan rozliczyć tych bandytów pisowskich.
którzy na naszym kraju robili doskonały interes i pan o tym musi wiedzieć. Oni pana promowali. Gdy pan krytykował politykę pisowską, te zielone łady, te wszystkie ustawy, które następnie później oczywiście kontynuowane przez koalicję trzynastego grudnia, wszyscy w jednym sprzedajnym układzie, prawda, to żaden pisowiec nie stanął i nie powiedział przepraszam. Przepraszam naród polski za to, że byłem sprzedajną, zwykłą świnią antypolską, która za, dla własnego interesu była w stanie zrobić wszystko. Kaczyński obsadzał także swoimi ludźmi telewizję polską, nawet jego kuzynek pracował jako doradca do spraw technicznych w telewizji polskiej, z zawodu malarz czy rzeźbiarz. Niech pan to weźmie pod uwagę. Pisowcy nie mają prawa się znaleźć wokół pana. Jeśli pan się otoczy pisowcami, to są mniejsi oczywiście szkodnicy niż koalicja trzynastego grudnia, ale jeśli się pan otoczy pisowcami, to nie zostanie sucha nitka na panu, bo prawica pana rozjedzie i okaże się pan politykiem równie sprzedajnym jak wszyscy inni pisowcy. Być może nie tak sprzedajnym jak antypolski prezydent Andrzej Duda, którego nigdy bym nie nazwał wielce czcigodnym prezydentem, ale pana nazwałem, dlatego że mam mimo wszystko, czy daję panu awansem jakiś kredyt zaufania. Ale nie ma absolutnie i nie może być mowy o tym, że Polska będzie uległa wobec jakiejkolwiek polityki kraju zewnętrznego, a już z całą pewnością nie tego zdemoralizowanego narodu ukraińskiego. Prędzej bym na wojnę poszedł właśnie z Ukrainą, a nie szykował się do wojny z Rosją, która nigdy nie nadejdzie. Amerykanów trzeba do pionu postawić. Ludziom się może wydaje, że to Ameryka gwarantuje nam bezpieczeństwo. Zachód traktuje nas jak ścierkę. To nie jest ani nasza historia, ani nasza tradycja, ani nasze wartości. Zachód nie ma nic wspólnego w ogóle z wartościami wielkiej, szlachetnej Polski. I to pan powinien, jako doktor historii, bo nie zapominajmy, magistrem historii jest Donald Tusk, zaplutej fałszem historii. Ale pan jako doktor historii powinien stawać w obronie tych wartości. Niech pan buduje właśnie politykę od Dago Piastuna. Na pewno pan zna taką postać. No, poniekąd oczywiście jest to y, fantazy takie jak y, Władca Pierścieni, coś w tym stylu w Polsce, ale mamy taką mitologię. Niech pan buduje na Dago Piastunie także tradycje polskie. A Dago Piastun był oczywiście władcą Polski. Jak twierdził Nienacki, który także był historykiem, jeszcze przed Mieszkiem Pierwszym. W zasadzie mówi Nienacki, że Dago Piastun był pradziadem Mieszka Pierwszego.
Więc dużo pan ma do roboty, ale jeśli pan nie rozliczy pisowców, albo wejdzie w układy z pisowcami, albo będzie pan dalej uległy, tak jak Andrzej Duda wobec polityki ukraińskiej czy niemieckiej Brukseli, nie będzie pan mówił o tym, że Polska musi wystąpić z Unii Europejskiej. Ma pan już teraz taką możliwość. Nikt już panu chyba tego urzędu nie odbierze, no chyba że Tusk nagle stwierdzi, że no unieważnimy wybory. Ale póki co jest pan prezydentem Polski. Proszę o tym nie zapominać. Ma pan szansę jedną na milion. Dostał pan w wieku czterdziestu jeden lat bodaj urząd prezydenta. Człowieku wielce czcigodny. Zdaj sobie sprawę, jakie masz możliwości. Przekonuj miliony, dziesięć milionów Polaków, którzy głosowali na Trzaskowskiego. Przekonuj teraz, że będą zarabiali, gdy się uwolnimy od tej opresji Unii Europejskiej, że dochód minimalny w tym kraju spokojnie będzie na poziomie dwudziestu tysięcy złotych. My nie potrzebujemy tego Zachodu. Ten Zachód nas zniszczy, bo oni prędzej czy później i tak będą chcieli w ogóle stworzyć nowożytny obóz koncentracyjny, Eurokołchoz bez drutów kolczastych, niszcząc wszelką prawicę. Niech pan o tym mówi, niech pan przekonuje, niech pan dąży do tego. Także właśnie w bezpośredniej takiej kooperacji politycznej z Grzegorzem Braunem. Być może zawiązana zostanie nowa koalicja na wybory dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, żeby zmienić konstytucję raz na zawsze w tym kraju. Żeby prezydent miał władzę zwierzchnią. Tak, żeby podejmował decyzje, żeby mógł działać na rzecz rozwoju kraju, na rzecz interesów państwa polskiego, ale po pięcioletniej kadencji ma być osądzony, ma stanąć przed Trybunałem Stanu, który osądzi, czy działał na jego szkodę, czy nie. To się musi wydarzyć i pan musi tego podołać, skoroś pan jest taki wielce czcigodny bokser, człowiek silny, wykształcony przy tej okazji, no bo praca w I P N-ie także daje panu pewne możliwości widzenia rzeczy, których inni ludzie nie widzą. Ale trzeba się pozbyć przede wszystkim pisowców i koalicji trzynastego grudnia. Trzeba ich skazać, trzeba ich osądzić i trzeba ich wyrzucić z polityki. Jeśli pan będzie wchodził w jakieś układy yy, i nie tylko tych yy, polityków, którzy oczywiście już yy, jeszcze sobie tutaj kariery robią, starzy politycy, ale tacy, którzy już z urzędów zeszli.
A co tutaj robią w mediach przedstawiciele starych komunistów, na przykład jak Kwaśniewski, jak Leszek Miller? O co w ogóle chodzi? Co ten układ okrągłego stołu to ma tutaj w dalszym ciągu w ogóle swoje macki roztaczać? Trzeba uwolnić telewizję, ale przede wszystkim trzeba tych ludzi postawić do pionu. Trzeba ich napiętnować, trzeba ten układ zdemaskować. To jest pierwsza sprawa. Dla każdego urzędnika państwowego, który obejmuje urząd, ma być w konstytucji zapisana wysoka kara za zdradę w ogóle kraju. Tego, co jeszcze chciałbym oczywiście powiedzieć, to jest cała masa, ale mniej więcej chyba zarysowałem panu wielce czcigodnemu szóstemu prezydentowi Rzeczypospolitej. O co mi tak naprawdę chodzi? Bo jeśli będziemy w dalszym ciągu myśleć w kategorii służenia komuś z zewnątrz, jeśli mamy być podnóżkiem, czy to Niemiec, czy to Francji, czy to Anglii, czy to Stanów Zjednoczonych, czy kogokolwiek jeszcze innego, jeśli mamy myśleć o tym, że będziemy mieli takiego prezydenta, który się będzie bał wyprowadzić prawego, polskiego, prostego, prosto w dziób tego zepsutego Zachodu, bo bardzo dobrze, że nawet wspomina pan o królu Belgów Leopoldzie drugim, zbrodniarzu, a Belgowie próbują udzielać Polsce rad w kwestii praworządności. Bardzo dobrze. Trzeba piętnować ten Zachód. Trzeba mówić, jaka jest ich polityka. To jest polityka cwaniactwa, kłamstwa i satanizmu. A my mamy swoją Polskę i chcemy mieć swoją Polskę w kontrze do tego wszystkiego, co ma nam do zaproponowania. Z jednej strony Zachód, z drugiej strony jacyś tam Sowieci, czy nie wiadomo kto jeszcze. Tu jest Polska. I pan ma być strażnikiem Polski. Polskich wartości, polskiej kultury, polskiej tradycji, a na wyżyny wynosić każdego człowieka, który tej Polsce ma coś do zaoferowania. A jeśli się pan otoczy pisowcami, bo to jest bardzo możliwe, że oni już liczą na to, że te stołeczki swoje tutaj zabezpieczą, to nie będzie pan prezydentem Polski. Na to liczymy, drodzy państwo. Na to liczymy, wielce czcigodny prezydencie Karolu Nawrocki, że w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym ten Sejm zostanie oczyszczony z bandytów, którzy tam grasują od trzydziestu paru lat. Tam taki Sawicki nie jest potrzebny, Mateuszek nie jest potrzebny, Ziobro nie jest potrzebny, a Tusk i ta cała jego swołocz tych otumanionych baranów już z całą pewnością. Trzeba budować nowy parlament. Życzę powodzenia i mam nadzieję, że weźmie pan głosy, prawda, Polaków, bo zakładam, że wielu Polaków podpisze się pod tym, co mówię, ale że weźmie pan sobie głosy Polaków do serca, że los Polski będzie dla pana ważniejszy niż te układy.
Lepsza śmierć niż pohańbienie. Pozdrawiam serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.